Co to jest Move T V?
Move T V to autorski kanał wideo out of home, który obecny jest w największych sieciowych klubach fitness premium.
Czym się charakteryzuje?
Po pierwsze ramówką wideo, którą energetyzujemy, motywujemy i pomagamy podczas ćwiczeń. Po drugie, mm, grupą, y, wyjątkową grupą odbiorców, aktywną, aspirującą, kochającą sport i zdrowy tryb życia. No i po trzecie, długim czasem kontaktu. Y, jednorazowo, każdorazowo ten kontakt to około trzydzieści minut.
A czy można się tam reklamować?
Oczywiście, że tak. Poprzez emisję spotów, y, czy poprzez emisję kontentu wideo, y, ale też, y, poprzez całkiem niestandardowe działania.
A gdzie znajdę więcej informacji na ten temat?
Zapraszamy na stronę move t v kropka p l. Właśnie zmieniliśmy jej wygląd.